Siema, witajcie w programie Ale Lufa!
W ferworze pakowania Damian zapomniał spodni.
<laughs> Nie mam spodni! Nie wziąłem spodni.
Jest tak
Ale jak można spodni nie wziąć? Jak mnie grzną komary teraz po nogach. <laughs>
Przynajmniej trochę łydki opalisz. Zabieramy Was dzisiaj na Żabiego Konia, czyli legendarną graniówkę, którą każdy powinien zrobić. Nasz wariant wejścia na Żabiego Konia zaczynał się właśnie na Słowacji, od podejścia do Popradzkiego Plesa asfaltem. To jest jakieś pół godzinki takim luźnym spacerkiem, gdzie docieramy do schroniska.
Spaliśmy sobie w Popradzkim Plesie, więc ruszamy tutaj od razu na szlak w kierunku Rys. Dolina bardzo urokliwa, bardzo fajna, przecina się tam parę razy strumień po takich urokliwych mostkach, więc jest tam dość miło. Z rana dość mało turystów, więc przyjemnie się tam idzie. Sporymi zakosami w pewnym momencie docieramy do Żabich Stawów. Zeszliśmy już ze szlaku, idziemy już drogą podejściową obok Żabiego Stawu.
Podchodzimy pod taki łatwy teren dwójkowo-trójkowy, z jednym miejscem trójkowym, gdzie przechodzimy całość na żywca.
Jest tam takie jedno zacięcie mocniejsze, to takie trójkowe, co żywcujemy, ale bez problemu da się to przejść.
Dokładając do naszego szczęścia braku spodni, wkrętki do GoPro dokładam niechowający się obiektyw. Generalnie nie mogę wyłączyć aparatu, bo się obiektyw nie chowa. Więc taki odcinek. Boję się co dalej.
Dochodzimy do miejsca, skąd robimy 15-metrowy zjazd na przełączkę, skąd tak naprawdę zaczyna się właściwie grań Żabiego Konia. Dobra, wiesz co, ja mam jeszcze jedną taką propozycję.
Pierwszy odcinek, ten chyba najbardziej spektakularny mi się wydaje.
Pierwszy wyciąg na grani to tak naprawdę dwójkowe przejście takiej połogiej płyty z wygodnymi chwytami na ręce, gdzie łapiemy dosłownie grani. Można to śmiało ładować w butach podejściowych, co też zrobiliśmy. Miejsca do asekuracji są dobre, są miejscami jakieś stare haki, a tak naprawdę wystarczy kilka friendów i set kostek, nie trzeba tam specjalnie dużo sprzętu. Wyciąg pierwszy ma jakieś 45 metrów, więc lina 50 wystarcza bez problemu.
Tym idzie. Dochodzimy do stanowiska z trzech haków.
Złośliwość rzeczy martwych, właśnie moja kamera ożyła w najfajniejszym fotograficznym momencie. Oczywiście nie mamy zdjęć, ale fajnie się bawimy. Po prostu genialne to jest.
Drugi wyciąg startuje takim trójkowym miejscem, po czym to trójkowe miejsce przechodzi w taki połupaną grań pionową, która jest wyceniona za 4.
Te czwórkowe miejsce wydaje nam się, że to jest to przewinięcie, które widać na filmie. Dość, dość ciekawe ruchy. No i cały czas wokół lufa generalnie, więc może ruchy nie są trudne, ale ta przestrzeń wokół daje dużo wrażeń. Po tym czwórkowym miejscu wychodzimy już na taką typową grań, czy typową, jakby teren się wypłaszcza. Cały czas trawersujemy z lewej strony grani. W sumie formacja jest cały czas podobna, czyli postrzępiona ta grań z lewej strony ma stopnie na nogi, miejscami natarcie. No i cały czas ręce idą po tym ostrzu grani, że tak powiem.
Dochodzimy do następnego stanowiska, gdzie tak naprawdę stanowisko musimy założyć sami, bo tam niczego ja przynajmniej nie znalazłem, żadnych haków, plakietek, ringów, więc założyliśmy tam po prostu stan z friendów i bloku. Nie?
No.
Mimo że nie zaświeciło, to się powietrze dookoła chyba tak nagrzewa.
No. Co Mike tu przed nami?
Co przed nami?
Tak? Czy to ostatni już ten jest wyciąg? Nie.
Chyba tak.
Ostatni.
Nie chcę mówić na pewno, bo topo jest schowane, ale z tego co tak się orientuję, to chyba to będzie
Nie chcę kłamać. Strzał.
ostatni strzał i potem jakiś batonik, czekoladka, coś tego jest. Nie? Trzeci wyciąg to tak naprawdę już samo trójkowe przyjemne wspinanie po grani, które nas wyprowadza w łatwy teren. 50-metrowa lina nie starcza do samego końca, można to po prostu przeciągnąć na lotny, jak my zrobiliśmy. A jeżeli ktoś ma 60, to śmiało można grzać aż na sam szczyt i stamtąd po prostu ściągać drugiego. No chyba że ktoś ma ochotę zrobić jeszcze jeden ekstra 10-metrowy wyciąg w jedynkowym terenie, to można się w to tam pobawić, bo są haki po drodze na stanowisko.
I w ten sposób osiągamy szczyt Żabiego Konia.
Żabi koń zdobyty granią. I za chwilę zjeżdżamy. Mamy przed nami dwa zjazdy.
Z Żabiego Konia wykonujemy dwa zjazdy na dół. I tutaj taka uwaga od nas, że te dwa zjazdy w zupełności wystarczają. Jest tam dużo jeszcze po drodze stanów, gdzie można dalej zjeżdżać w dół. My zeszliśmy normalnie ścieżką, trzeba tam tylko się dobrze rozglądać, żeby się nie zapchać, a wariant taki zejściowy jest dość łatwy.
Tu uważajcie przy schodzeniu, naprawdę czujnie wypatrujcie drogę. Jest mnóstwo odnóg tej ścieżki zejściowej, naprawdę można się tam gdzieś zapchać. Warto ostrożnie tam schodzić. Dzięki za oglądanie tego odcineczka. Pozdrawiamy.